Garbarnia Kraków remisuje dzisiaj z Wisłą Kraków dwa do dwóch. E, Jak podsumujesz dzisiejszy pojedynek?
No uważam, że zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Był to nasz pierwszy mecz na, na trawie naturalnej, bo tak to cały czas trenujemy na trawie sztucznej i to, i to mogło rodzić jakieś problemy, ale wyszliśmy dzisiaj bardzo zmotywowani, bardzo dobrze poukładani i myślę, że na tle Wisły Kraków wyglądaliśmy bardzo dobrze. Też wynik jest fajny, także dobrą robotę wykonaliśmy dzisiaj.
Szczególnie było to widać w pierwszej części spotkania, gdzie można powiedzieć zdominowaliście rywala. E, Jak opiszesz właśnie te pierwsze czterdzieści pięć minut gry?
No tak jak mówię, byliśmy bardzo dobrze zorganizowani w grze w obronie, w ataku, dawaliśmy z siebie bardzo dużo, przez co, przez co właśnie w tej pierwszej połowie no, no zdominowaliśmy Wisłę. Także to nas na pewno cieszy, jest to, jest to fajna rzecz, bo za dwa tygodnie liga i właśnie po takim sparingu na pewno będziemy mieli dobre nastawienie.
Dzisiejszy mecz był dla ciebie też w pewien sposób szczególny, bo jesteś wypożyczony z Wisły Kraków.
A tak, no fajnie było zagrać naprzeciwko chłopakom, z którymi trenowałem parę lat. Te, te twarze znowu spotkać, pogadać, no fajnie, fajnie, że, że się udało zorganizować taki sparing, no, z czego jestem bardzo zadowolony. Strzeliłem bramkę. No, za bardzo się nie cieszyłem, bo to wiadomo, jak jest.
I na koniec właśnie, jak opiszesz tę sytuację bramkową, bo było pewne zamieszanie w polu karnym, ale zachowałeś się, można powiedzieć, jak snajper.
No tak, piłka, piłka była do środkowania, tam lekkie zamieszanie, ja zostałem na, na dalszym słupku, nieobstawiony, piłka spadła pod nogi, no to dobiegłem do niej i uderzyłem po długim.